Elo, dzisiaj sobie zobaczymy nasz dzisiejszy sklep. Od teraz będziemy ciągle pokazywać. Huk. Huk mroku. To powinniście widzieć, ale pewnie nie widzicie. No więc moje szczęście. O, bombowe barwy. Bombowe, ale mroczne. Co jeszcze tam? Objawienie. Fajne. Bardzo fajne, nie wiem, co mi się tu wyświetla. Co? Fajne. O, skorpion. Ja bym chciał mieć. Ja niestety nie mam kodu. I wspieram. Musi być 10 łapek w górę, żeby dowiedzieć, kogo wspieram. Na razie, pa. Od 0 do 10. O, jeszcze ten kilof i sufi. Fajne. A mistrz sufi? Od 0 do 10 5,5. Pa!